Centrum Kształcenia Zawodowego w Dobrzechowie to nowoczesna placówka kształcąca w zawodach mechanicznych. Powstała na terenie byłej cegielni w Dobrzechowie. Od 2022 roku w jej strukturach funkcjonuje także stacja kontroli pojazdów. Placówka zajmuje się kształceniem zawodowym w zakresie teoretycznych i praktycznych przedmiotów zawodowych dla młodzieży i dorosłych. W ramach kształcenia wykonywane są także usługi w zakresie przeglądów stanu technicznego pojazdów do 3,5 tony, naprawy pojazdów samochodowych w zakresie naprawy silników oraz podwozi i nadwozi pojazdów samochodowych, wykonywanie geometrii kół oraz całych pojazdów samochodowych w technologii 3D, wymiany i naprawy opon samochodowych oraz motocyklowych. Centrum Kształcenia Zawodowego wykonuje także naprawy sprzętu rolniczego i pojazdów rolniczych, usługi cięcia blach do grubości 6 mm, usługi spawania, toczenia, frezowania metalu na obrabiarkach konwencjonalnych i numerycznych. Nowoczesny budynek oraz bardzo dobre wyposażenie w połączeniu z młodą, wykwalifikowaną kadrą dydaktyczną pozwala na kształcenie młodzieży na miarę XXI wieku w zawodach. Technik pojazdów samochodowych, technik mechanik, technik spawalnictwa, mechanik pojazdów samochodowych, operator obrabiarek skrawających, ślusarz. Placówka jest przygotowana do kształcenia dorosłych na kwalifikacyjnych kursach zawodowych i kursach umiejętności zawodowych. Szczegóły rekrutacji znajdują się na stronie internetowej www.ckzdobrzechov.edu.pl. W trakcie kształcenia uczniowie mają możliwość dodatkowo uzyskać bezpłatnie prawo jazdy w kategorii B w zawodzie technik pojazdów samochodowych i mechanik pojazdów samochodowych oraz uzyskać dodatkowe umiejętności w zakresie naprawy pojazdów jednośladowych. Natomiast na kierunkach technik mechanik i technik spawalnictwa uczniowie mają możliwość uzyskać uprawnienia spawacza w technologii MAG. Uczniowie korzystają w trakcie nauki z nowoczesnej i bardzo dobrze wyposażonej bazy dydaktycznej. Młodzież, która rozpoczyna naukę w Centrum Kształcenia Zawodowego, otrzymuje bezpłatnie ubranie robocze służące do nauki zawodu. Każdy uczeń uczęszczający na zajęcia do Centrum Kształcenia Zawodowego może bez ponoszenia kosztów naprawić swój samochód lub motocykl. W zawodzie technik-mechanik najlepsi uczniowie w klasie trzeciej otrzymują stypendia w wysokości 1000 zł ufundowane przez firmę Seger Cutting Tools z Wiśniowej. Centrum Kształcenia Zawodowego w Dobrzechowie znajduje się w spokojnej i bezpiecznej okolicy. Uczniowie odbywający zajęcia mają zapewniony bezpłatny i bezpieczny dojazd na zajęcia pomiędzy Strzyżowem a Dobrzechowem. Centrum Kształcenia Zawodowego w Dobrzechowie zaprasza do zapoznania się z ofertą.